Pan tutaj kupić?
Dzień dobry. Ja bym chciał kupić nową kurtkę, tylko mam pewien problem w wyborze. Mógłby mi pan jakąś polecić?
Jasne, jasne, proszę. Dla pana widzę, że pan takie trochę latynoskie pochodzenie. To ja polecam tą ze skóry jamnika. Ona jest bardzo dobrze, ona jest szyta w Polsce. Ma trzy kolory, szary, brązowy i czarny, z trzech różnych jamników podpieprzonych spod osiedla. Także wszystkie tu są bardzo wysoka jakość, trzymają ciepło, nie poci się pan w nich, może pan odpiąć rękawy. Właśnie tutaj są odpięte, ale można przyczepić, mogę panu dać doczepiane. No i wyglądają ładnie.
Mam pytanie, z czego, co ten jamnik, czym był karmiony?
Nie wiem, pewnie paliwem rakietowym.
Dobrze rozumiem, a ile taka kurtka kosztuje?
40 zł. Zapraszamy do Suburbanu.